Czy możemy podróżować szybciej niż światło? To jedno z najbardziej fascynujących pytań współczesnej fizyki i science fiction. Gdy spojrzymy w nocne niebo, widzimy odległe gwiazdy i galaktyki oddalone o miliardy lat świetlnych. Ale nawet do najbliższej z nich, Proximy Centauri, światło leci ponad cztery lata. Dla nas oznaczałoby to wielopokoleniową wyprawę przy obecnej technologii. Czy więc naprawdę jesteśmy skazani na powolne podróże kosmiczne? Według obecnego stanu wiedzy, tak. Zgodnie z teorią względności Alberta Einsteina, żadna cząstka mająca masę nie może osiągnąć prędkości światła. Wraz ze wzrostem prędkości rośnie masa relatywistyczna obiektu, a tym samym potrzebna energia. Im bliżej prędkości światła, tym więcej energii potrzeba, aż w końcu dążymy do nieskończoności. To granica, której nie potrafimy fizycznie przekroczyć. Ale czy to oznacza, że nie ma żadnego sposobu, by ją obejść? Tu wkracza wyobraźnia teoretyków. Jednym z najbardziej intrygujących pomysłów jest tak zwany napęd Alcubierre'a, zaproponowany przez fizyka Miguela Alcubierre'a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, bazuje na założeniu, że można manipulować samą przestrzenią, zamiast poruszać się przez nią. Jeśli udałoby się ścisnąć przestrzeń przed statkiem i rozciągnąć ją za nim, tak jak dywan przesuwający się pod stopami, statek mógłby przemieszczać się szybciej niż światło, bez łamania zasad fizyki lokalnie. Brzmi genialnie, ale pojawia się poważny problem. Do działania takiego napędu potrzebna byłaby egzotyczna materia o ujemnej energii, której istnienia nie udało się dotąd udowodnić. Co więcej, ilość tej materii potrzebna do zasilenia napędu może przekraczać zasoby całych planet, choć niektóre nowsze modele znacznie zmniejszają te wymagania. Inną koncepcją są tunele czasoprzestrzenne, popularnie znane jako wormhole. W teorii to skróty między dwoma punktami w czasoprzestrzeni, coś jak teleportacja w stylu science fiction, ale stabilizacja takiego tunelu wymagałaby znów egzotycznej materii, a sam proces jego tworzenia to ogromne wyzwanie fizyczne i technologiczne. Czy są inne możliwości? Niektórzy fizycy rozważają nawet istnienie cząstek tachionowych, które poruszają się wyłącznie szybciej niż światło. Jednak jak dotąd nie ma dowodów na ich istnienie, a ich pojawienie się mogłoby prowadzić do naruszenia przyczynowości, czyli możliwości cofania się w czasie.
A może rozwiązanie tkwi w przyszłych technologiach, które dzisiaj są jeszcze poza naszym zasięgiem? W historii nauki nie brakuje przykładów zjawisk, które przez dekady wydawały się niemożliwe, a później stały się rzeczywistością. Od lotów w kosmos po komunikację bezprzewodową. Dlaczego więc nie potraktować napędów nadświetlnych jako kolejnego etapu rozwoju ludzkości? Warto też pamiętać, że szybciej niż światło może mieć inne znaczenia. Może nie musimy przekraczać tej granicy, wystarczy znaleźć nowe sposoby na zakrzywianie rzeczywistości. W końcu to przestrzeń i czas są tworami elastycznymi, podlegającymi oddziaływaniom grawitacyjnym. A skoro wszechświat sam się rozszerza szybciej niż światło, może da się wykorzystać tę właściwość? Na razie pozostaje nam teoria, ale kto wie, może za sto, dwieście czy pięćset lat ludzie będą wspominać dzisiejsze wyobrażenia o prędkości światła, tak jak my wspominamy epokę żaglowców. Przyszłość może przynieść rozwiązania, o których dziś jeszcze nawet nie śnimy.